Budowa ogólna kręgu. Typowy krąg, kręg jest zbudowany z trzonu kręgu, corpus vertebrae, oraz łuku kręgu, arcus vertebrae. Obie części otaczają otwór kręgowy, foramen vertebrale. Wszystkie otwory razem tworzą kanał kręgowy, canalis vertebralis. Łuk kręgu, łuk kręgu jest zbudowany z blaszki łuku, lamina arcus vertebrae, oraz dwóch nasad łuku kręgu, pediculus arcus vertebrae. Od blaszki łuku odchodzi siedem wyrostków. Ważne. Nieparzysty wyrostek kolczysty, processus spinosus, oraz parzyste wyrostki poprzeczne, processus transversi, parzyste wyrostki stawowe górne, processus articulares superiores i parzyste wyrostki stawowe dolne, processus articulares inferiores. Na górnym i dolnym brzegu nasady łuku kręgu znajdują się odpowiednio wcięcie kręgowe górne, incisura vertebralis superior, wcięcie kręgowe dolne, incisura vertebralis inferior. Oba wcięcia y, sąsiadujących kręgów, krążek międzykręgowy oraz części trzonów tych kręgów i torebki stawów międzykręgowych ograniczają otwór międzykręgowy, foramen intervertebrale. Na tylnej powierzchni trzonu znajdują się duże otwory dla przejścia żył podstawno-kręgowych.